Moja praca w Komisji Europejskiej to jest teraz taki przystanek, taka można powiedzieć odskocznia od dziennikarstwa. Ja tak naprawdę już w przedszkolu wiedziałem, że będę dziennikarzem, biegałem z patykiem za przedszkolem i udawałem, że nadaję relacje sportowe. Potem co prawda nie byłem dziennikarzem sportowym, ale już gdzieś ta żyłka dziennikarza została. I tak naprawdę przygoda z radiem rozpoczęła się w czwartej klasie liceum. Mój nauczyciel historii zapytał, czy ktoś z naszej klasy nie chciałby poprowadzić fajnej audycji informacyjnej w Radiu Solidarność. Wtedy to było pierwsze prywatne radio w Warszawie. Zgłosiliśmy się w trójkę do tej audycji. To było w niedzielę, pamiętam, raz w tygodniu. Audycja była genialna. Znaczy, nam tak się wydawało. Po 3 tygodniach zostaliśmy zawieszeni, bo inaczej wydawało się naszym szefom. Ale potem na szczęście przyszły wakacje i ówczesna szefowa informacji, zresztą znana obecnie z TVN-u Dorota Wellman, zaproponowała mi no, taki staż. Powiedziała: weź tutaj magnetofon, mikrofon, idź na miasto i zrób jakiś materiał. No pytam, ale jaki, o czym? Nie wiem, cokolwiek, zapytaj ludzi, z czym im się kojarzy wiosna, albo jak spędzają czas wolny, albo jakie są sposoby na upał. No, tych pytań może być masa. Wyszedłem z magnetofonem i mikrofonem na ulicę. To był początek lat 90. Wtedy jeszcze po pierwsze zdziwienie wywoływał, no głównie to po pierwsze, ale po drugie, że ktoś z mikrofonem podchodzi do kogoś na ulicy. No i miałem różnego rodzaju fajne odpowiedzi. Tacy żołnierze siedzieli na rynku Nowego Miasta w Warszawie. Podszedłem do nich, zapytałem, jak spędzają wolny czas, to odpowiedzieli, wychodzimy na miasto popatrzeć na ludzi. Tak mniej więcej odpowiadali. To był jeden z pierwszych materiałów. A potem postanowiłem coś ambitniejszego zrobić i zapytałem premiera Mazowieckiego, czy nie chciałby udzielić wywiadu właśnie takiej stacji jak Radio Solidarność. Oczywiście zaznaczyłem, że będę go pytać o jakieś sprawy związane z młodymi ludźmi, no i zapytałem go, czy ściągał na maturze. A on tak patrzy na mnie i mówi, no nikt mnie o to nigdy jeszcze nie pytał, ale mogę powiedzieć, że z polskiego to nie, bo byłem orłem, ale z matematyki spisałem od koleżanki. No i miałem newsa, wracam do radia i mówię, premier Mazowiecki ściągał z matematyki. No jak to, coś tam? No spisywał od koleżanki. I tak to się zaczęło. Potem zmieniłem pracę, pracowałem 3,5 roku w Polskim Radiu, w Informacyjnej Agencji Radiowej. W międzyczasie zostałem jeszcze wysłany do Stanów, do takiej polskojęzycznej stacji w Chicago, gdzie zajmowałem się sprowadzaniem znanych artystów z Polski. Mieliśmy Kult, Hej, Demono, Chłopców z Placu Broni z nieżyjącym już Wokalistą i nieżyjącym już w tej chwili. No i taka była ta droga. Potem wróciłem do Polski. W 1995 roku zacząłem pracę w Radiu Z, gdzie spędziłem 11 lat i tak naprawdę wszystko, czego nauczyłem się w dziennikarstwie, takim już dorosłym dziennikarstwie, to była właśnie praca w Zetce, bo w 1997 roku zostałem wysłany na powódź, powódź stulecia i wtedy tak naprawdę zobaczyłem, jakie jest oblicze ludzkich tragedii i w jaki sposób no, gdzieś trzeba też schować emocje, żeby się im nie poddać, żeby opowiadać też na zimno o tym, co się widzi. Potem były wizyty papieża, obsługiwałem wszystkie wizyty Jana Pawła II w Polsce od tego czasu, a potem był 11 września 2001 roku, gdzie nie było mnie w momencie ataku w Nowym Jorku i Waszyngtonie w Stanach, ale poleciałem z Europy pierwszym samolotem. Wiedzieliśmy jakimś sposobem, że pierwszy samolot, który wystartuje po otwarciu europejskiego i amerykańskiego nieba, to będzie samolot z Frankfurtu. I moja szefowa wtedy do mnie podeszła, dała mi bilet, powiedziała: leć do Frankfurtu, nie wiem, ile tam spędzisz czasu na lotnisku, ale przynajmniej masz pewność, że na pokładzie pierwszego samolotu lecącego do Stanów będziesz. I tak też było. I pamiętam do dziś, bo to jest coś, co jak wspominam, to przechodzą mnie dreszcze, jak o 3 nad ranem lądowałem w Nowym Jorku i wyszedłem z lotniska, jechałem samochodem w kierunku Manhattanu, to w miejscu, gdzie stały dwie wieże, unosiła się smuga, a w zasadzie dwie smugi jeszcze tlącego się dymu. I potem tydzień w Nowym Jorku to tak naprawdę te dni przelatywały mi między palcami. To była chyba z dziennikarskiego punktu widzenia najlepsza praca w życiu. Można powiedzieć samograj, tak naprawdę tematy leżały na ulicy, tragedie ludzkie były na wyciągnięcie ręki i tak naprawdę wszystko, co tam zrobiłem na miejscu z Piotrem Milewskim, korespondentem Radia Z w Nowym Jorku, od razu szło na antenę. Mieliśmy zestaw satelitarny, natychmiast byliśmy w stanie wchodzić na antenę i łączyć się i o tym wszystkim mówić. Potem wyjechałem do Brukseli w 2003 roku na 4 lata, żeby być korespondentem zagranicznym Radia Z. I podczas pobytu w Brukseli, kiedy mówiłem z jednej strony o tym, jak Polska przygotowuje się do członkostwa w Unii Europejskiej, a z drugiej strony jak te stare kraje członkowskie przygotowują się do przyjęcia Polski i pozostałych krajów, w pewnym momencie pomyślałem sobie, a spróbuję, pójdę na unijny egzamin. Zobaczę, jak to wygląda, te egzaminy słynne, owiane legendą i tajemniczością, jak to wygląda. Poszedłem na taki egzamin, spędziłem tam cały dzień, bo tam te poszczególne testy Rzeczywiście tyle trwały i okazało się, że zdałem część pisemną, potem była część ustna i już myślałem, że się wyłożę, bo dostałem pytanie, proszę o sprecyzowanie czy o przedstawienie wszystkich etapów zjednoczenia Cypru, czy planu Unii Europejskiej na rzecz zjednoczenia Cypru. Ale miałem trochę szczęścia, bo 2 tygodnie wcześniej byłem na konferencji prasowej komisarza Verheugena, który wtedy akurat o tym mówił, więc miałem sporo szczęścia, na to pytanie odpowiedziałem i potem okazało się, że zdałem. Było to dla mnie ogromnym szokiem. Znalazłem się na liście rezerwowej, czyli tych urzędników, którzy są dostępni dla poszczególnych instytucji. I zadzwoniła do mnie wtedy pani Róża Thun, która była szefem przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce i powiedziała: panie Rafale, mam dla pana propozycję, żeby być szefem działu informacji i komunikacji społecznej. Czy pan chce przyjechać z Brukseli do Warszawy? Ja powiedziałem: nie, no pani Różo, ja jestem dziennikarzem, nie będę teraz po pierwsze wracał z Brukseli do Warszawy, bo to jeszcze nie jest ten czas, po drugie nie za bardzo się na tym znam, po trzecie jestem korespondentem, dziennikarzem, nie wiem, czy umiem robić coś innego. No ale ona była na tyle uparta w tym przekonywaniu, że w końcu po 2 miesiącach takich negocjacji powiedziałem: dobrze, przyjadę, spróbuję, pod warunkiem, że będę mógł realizować tutaj swoje pomysły, że będziemy mieli tutaj taką autonomię, żeby rzeczywiście jakieś pomysły czy wizje wcielać w życie. Pani Thun powiedziała, no ja mogę to panu gwarantować, nie wiem co na to centrala, czy też się zgodzi, żeby wszystkie wizje tutaj były realizowane, ale pracuję tutaj prawie 4 lata i okazało się, że jeśli dobrze się jakiś pomysł umotywuje, ma się na to pieniądze z centralnego budżetu i jakąś wizję, w jaki sposób chce się daną rzecz zrobić, to można. I konsekwentnie przez te 4 lata, prawie 4 lata pracy tutaj, no muszę powiedzieć, że parę fajnych rzeczy, które przeszły jakoś tam głośnym echem i ludzie zapamiętali, udało się zrealizować. I jak spotykam się z kolegami dziennikarzami, którzy pytają mnie, żałujesz swojej decyzji, nie brakuje ci mediów, to na drugie pytanie odpowiadam, czasem brakuje, bo brakuje adrenaliny, wejść na żywo, chociaż jak widzę moich kolegów z radia, gdzie muszą o 6 czy o 7 przyjechać do studia, żeby tylko na żywo o czymś opowiedzieć, to specjalnie im nie zazdroszczę, bo nie lubię wcześniej wstawać. Natomiast na pytanie, czy nie żałuję, odpowiadam, że nie, bo dotąd to była praca na, no niejako na własny rachunek. Teraz jest trochę, trochę inaczej, ale nauczyłem się przez ten czas naprawdę wielu tak pożytecznych rzeczy, które będą procentować do końca życia i myślę, że bez względu na to, co będę robił po pracy tutaj w Warszawie, bo być może wrócę do dziennikarstwa. Moim marzeniem jeszcze niezrealizowanym jest, żeby pojechać do Waszyngtonu. Nie wiem w jakim charakterze, może na przykład korespondenta zagranicznego jakiegoś polskiego medium, a może będę pracował w delegacji Komisji Europejskiej w Waszyngtonie, zobaczymy. W każdym razie to doświadczenie, które zdobyłem tutaj, to jest kolejne ważne doświadczenie na tej życiowej drodze, którego absolutnie nie żałuję.